Cześć wam, dzisiaj jest Wiz Wizualnie, jest ze mną Nemeczek.
Hello.
Już myślałem, że będziesz udawał, że ciebie nie ma. I, i jest prawie tydzień później, a my dopiero nagrywamy kolejne misje, bo tam Orange wywaliło internet w całej Polsce. Pozdrawiamy pomarańczowych. Nie. <laughs>
Tak, wszystko wina, wina Orange.
Tak, spalmy wszystko na Orange.
I, i Minecrafta.
<laughs> Nie, i nie mogliśmy... Tak, i nie mogliśmy się dograć. A, ty grasz w Minecrafta, ja jakoś dalej nie, nie ogarniam Minecrafta.
Pięć. Nie gram, nie gram.
I ten... I moi widzowie marudzą, że nie ma Iona. <laughs>
A widziałem, że ktoś tam się dopominał Iona.
Dwie albo trzy osoby. O, przekopałem się gdzieś w nowe miejsce. Powiedz mi, że tu jest naprawa zbroi. Jest naprawa zbroi. Ale to za plecami, tak? Dobra. Się aż tam rzucę.
To jak widzisz jakieś, nie wiem co to jest, baterie słoneczne, czy jakaś elektrownia wiatrowa.
Jedziemy ich, czy...
Co, coś, coś nowego.
Aha.
Tam to na dużo na skalę.
Czekaj. Ta, ten. No, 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 te, te, te śmigiełka takie.
Mhm.
A to się będzie bydle rozpadało na mniejsze i na mniejsze i na mniejsze, tak? Dobra, korzystając z okazji, naprawmy się. I co, lecimy dalej z questem.
A, to jakiś event jest.
No, tak, tak to wygląda, ale jakoś...
<laughs> Ja dopiero zauważyłem, że to event.
Ej, tu są te, te, te skorpiony z P V P? Te mechaniczne?
Mhm. Można się w niego zamienić bodajże, jeśli dobrze pamiętam.
Czyli wygląda na to, że kręcimy, yy, tfu, kończymy eventa.
No, trochę kasy chociaż.
No.
Nie trzeba na kopa iść.
<laughs> Pamiętasz tą całą listę rzeczy, którą mieliśmy z Kiną przerobić?
Mhm.
Która została tak chamsko skasowana? A Kina jak się dowiedziała dzisiaj, yy, graliśmy w Lola i Kina się dowiedziała, że Living Story jest płatne dla niej, bo ma nieodblokowane, nie?
No tak, ale to chyba mówiliśmy, czy nie?
Nie jestem pewien. Ja wiem, że próbowałem lo logować na jej konto, żeby odblokować, ale jako że ona nie miała wcześniejszych odcinków, to jej nie odblokowywało późniejszych. Haha. Co nie?
Też głupie.
Bardzo? No to powinno być tak, że powinno móc dołapać tylko... Ła, nie to. Co jest? Się zaczęły otwierać menu. Aha. Ale się w sumie jej frustracji nie dziwię, bo jeżeli ktoś się do tej gry nie przywiązał, kiedy ona była naprawdę dobra, to teraz trudno w nią wskoczyć.
No bo teraz to jest zwykła gra jakich tysiące, czy tam,
No, takie, takie ko- kolejne koreańskie M M O. Klon WoWa. Troszkę inny system walki, ale, ale jeszcze parę update'ów będzie taki sam jak w WoWie. Albo inaczej, WoW ewoluuje w tą stronę, którą, w którą poszedł Guild Wars, więc ten... Walki w WoWie będą podobne do Guild Warsa i będzie tak samo. My tu mamy coś zrobić? Nie, my to przegramy.
yy, w czasie się uporać. Tylko nie wiem, czy mamy chronić to coś.
A nie, chronić.
O, to widzisz.
Okej.
Jeden przetrwał, więc nie jest źle.
Dobra. Mm.
O, ten popierec wygląda jak ten nowy prys. Nie wiem, chyba też z tą mapką budowlaną.
Goku? Dobra. Ladies and gentlemen, lecimy! Misja się sama nie zrobi. W sumie nie obraziłbym się, gdyby te rzeczy były nieoznaczone na mapie i trzeba by samemu było ich szukać, tych, tych znaczników. Ale dobra, to wtedy Gimbaza by płakała strasznie, że eee, nie ciągnę ich za rączkę. I tu można wejść. To co? Odpalamy nagrywanie, tak? Znaczy...
No, możemy lecieć.
Jesteśmy z powrotem. Aha, co my tutaj? Jest Katie, tak?
Corrupted and separated us. Some were dragged off, and I lost them in chaos. You should know that an especially large predator came once too.
Dobra. Czy ja go mogę...
Aha, no chociaż nie ma sensu, bo on się będzie odradzał z tego co kojarzę, a my musimy biec.
Aha.
No dobra, jak już go tak mieliśmy, to ubijemy. Musimy się przedrzeć przez ten labirynt, przez moby. Przejść będziemy biegać w jedną, potem się wracać i znaleźć kurczę, yy, tam jakichś członków jakiegoś teamu.
Stada.
No właśnie.
Okej, no dobra, to grzejemy.
Jak tu jesteś... Nie.
Is that you? I'm over here.
Widzimy komandera z poprzedniej mapy.
See if you can get around to me.
Co, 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 co?
Komandera z, map, z poprzedniej mapy widzimy? To tylko wydaje.
Tak, jest nad nami, bezpośrednio. E, jakby ktoś nie widział, o co mi chodzi, to jest to tutaj niebieskie, co się porusza. Wow! Come on! Ludzie. Prowadź, bo ja nie wiem, gdzie tu.
Nie, nie, ja też, też przyznam, że nie wiem gdzie, bo tą misję robiłem tylko jeden raz. No dobra, do tych kluczyków musimy się na pewno dostać.
Okej, jest, widzę. Tu jest jedna ta.
We have to get Kasmeer. Okay, if that's how you want to play it.
A, czy te klucze są z zamkniętymi przejściami jakimiś?
Nie wiem, ja złapałem Marjorie. E, tam u góry coś świeci na zielono. Potrzebujesz pomocy, czy dasz radę?
Nie, może dam radę. Aha, dobra, czy... No, dobra. Może się gubię w tej misji.
Przy słabej grafice ja widzę rzeczy przez ścianę, więc wiem, gdzie iść.
Bardzo dobrze.
<laughs> Pamiętasz, jak to w jedynce się robiło?
Mhm.
Albo na Mad Kingu w pierwszym roku. Zjeżdżało się wszystkie detale do zera, żeby nie widzieć innych graczy za bardzo. <laughs> Żeby się nie wczytywali. Jeszcze ta, y, ładowanie tekstur się zmieniało na ten, jak to się nazywa? Y, bo w tej grze i nie tylko w tej grze da się zmienić filtrowanie tekstur. Przez co one są jakby, nie wiem, analizowane, czy jakby to powiedzieć. Ja robiłem przez jedną czwartą jakości i to wyglądało, jakbym grał w jakieś Mario. Takie, takie fajne piksele miałem, to wyglądało genialnie.
If that's how you want to play it.
Dobra, gdzie mamy się dostać teraz? Tam gdzieś na górę, tak? Tędy się da? Tędy się chyba da.
No czekaj, tu będzie chyba zamknięte.
Aha.
Tam na górę, okej. Bijemy czy przebiegamy?
Może przebiegamy.
Dobra.
Thank the blessed six! A friendly face! Come to my light.
Dobra, ty się nie ciesz, bo ja jeszcze nie wiem, jak tam wejść. Dobra, wiem.
Jory? Jory, is that you? I'm here!
Hello? Gadam z tobą. Dobra. A to może te postacie są tymi komanderami oznaczone? Może to nie był ten e, komander z innej mapy, może to była Katie.
Tak, tak. Mhm. Tak, teraz, teraz jak najedziesz na każdego komandera, to jest napisane, kto to jest.
No mogli...
I tutaj wczytał mi się ten Mordrem Husk o wyglądzie różowego Moa. Nie wiem, czy tak powinno być oryginalnie, ale...
Rób print screena. Czekaj. A nie, to... A może Kaszmir go zmieniła w Moa? Ona jest mesmerką.
Aha, no to jak zginął, teoretycznie powinien
Wrócić do tego.
do swojej, no właśnie, formy oryginalnej.
Dobra, gdzie my się tu mamy dostać? Teraz.
Aha, teraz gdzieś tam.
Tam na koniec. To jak? Tędy tam? Można, można spróbować.
No, zobaczymy.
Ja zaraz będę kichał. O, przepraszam.
Na zdrowie. Tutaj tu nie ma przejścia.
Dzięki. Tędy nie. Próbujemy się wdrapać nad.
Trzeba się przeskoczyć chyba.
Oczywiście po tym się nie da. Niewidzialna ściana. Dobra, tędy też się nie będzie dało. No to biegniemy dalej. Kaszmir mi się zawiesiła tam u góry, gdzie skakaliśmy. Ma się te zabójcze dziesięć klatek animacji na sekundę. Mam nadzieję, że nie są nieśm- nieśmiertelni w jakiś tam sposób. Albo się respawnią. Nie odstawią Rurika z jedynki.
Nie no, on się na koniec też zrespawnował.
E, ale on do czegoś potrzebny był żywy? Do achievementa? Tędy w prawo?
Ewentualnie czekaj, tutaj, bo nie pamiętam, czy te klucze roz... To, czy, czy tutaj jak te są te klucze zaznaczone, czy to nie jest jakieś zawalone przejście, które tak, które mogą otworzyć N P C.
Aha, no to dobra. E, idź tam, gdzie ty jesteś, czy...
Aha, no.
Dobra, idę, idę, idę.
Co do Rulika, to chodziło mi o to, że na koniec gry w tym
Aha, w ten sposób.
pier pierścień się zrespawnił, respawnił, respawnował, respawnił?
<laughs> Wstawał. Po, po, odstawiał z martwych, wstaje. <laughs> I ban na konto.
No, no chyba. Aż takiej cenzury tu nie ma.
Nie no, akurat z kościoła w Polsce można się nabijać. Z czego jak z czego tego zawsze można.
Jeżeli, jeżeli z innymi, tak?
Czy nie, no z komunizmu nie można się nabijać, nie można się nabijać z władzy, nie można...
Maybe one of your friends.
No, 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 dobra.
Żydów? Nie, pod władzę może podejść.
Z żab nie można się też, nie? Tędy? Nie tędy? Uuu, odkryłem kawałek mapy. Yeah, I'm awesome. Tu, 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 tu. W dobrą stronę biegnę?
Mam nadzieję.
Okej, tędy nie ma przejścia, to nie. Tak, tylko sprawdzałem. Dobra. Dobra, to zjedźmy dziada. Czemu mi gubi oznaczenie z niego? Dziwne. Nie, tu, o tu. Tu, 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 tu. No i?
Aha, Rockstar się gdzieś zablokowała.
Hello?
Dobra, czekaj, ona jeszcze jakiegoś moba bije.
Okay, if that's how you want it.
Jak to kobieta, jak się raz uczepiła, to już nie.
O, zginę marnie.
A, nie, dobra. <clears throat> Zapominam, że to na twój kanał idzie.
Następnym razem wrzucimy na twój. Okej, i gdzie teraz? Na środek, tak? Okej, no to cofamy.
Nie, okulawienie, jak oni mogli. Fajne jest to oświetlenie. Na dobrej grafie musiałoby to ładnie wyglądać.
No, znaczy ja wiem, rewelacji nie ma. To chyba nie tam pobiegliśmy. Nie wiem, czy, czy tutaj nie trzeba wejść.
Tak? Czekaj, bo właśnie do mnie Mi, Me, Mewder Egorn pisze.
Mhm. Tak.
Cześć wam, dzisiaj jest wiz wizualny i dawno cię nie widziałem. Moment. No wstawaj, nie lęk się. A ja mu odpiszę w tym czasie. Akurat nagrywamy. Się wstrzelił idealnie. Tędy? Serio? Nie. Tak?
Taką nadzieję. Nie wiem, twoja misja ty prowadzisz.
No, ty to przechodziłeś.
Ale tylko raz.
To raz więcej niż ja.
Znam misje, które robiłem po osiem razy. Tak czy po sześć?
Myślałem, że na każdej postaci. Albo i nie tędy.
No właśnie, tylko osiem czy sześć.
Dobra, dobra. Ile ty masz tych postaci? piętnaście?
<laughs> Właśnie nie pamiętam, ile jest. No, no bez przesady.
A nie, to tylko ja mam podublowane postacie tutaj, tak?
Mhm.
Tędy nie, tędy nie. O, chyba wbiegliśmy gdzieś, gdzie nas być nie powinno w tym momencie.
Bo tutaj coś pinga, ale...
Tak, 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 tak. Tylko mi się wydaje, że tam się wchodziło od tej strony, tędy. Dobra, to lecimy tam olał moby. To by się nim przejmował. Albo i tu, nie, aha, to jest tu, gdzie byłem wcześniej. Czy...
No właśnie tutaj coś pinga, myślałem, że tędy się będzie wchodziło.
Hmm. Dobra, szukamy dalej, w końcu znajdziemy.
Pinga, ale też nie
Tu? Nie, nie tu, dobra.
widać więcej.
To wejście kolejne. Zakładam, że tu się będzie dało zeskoczyć. Jest! I teraz długa prosta.
Fajne te, te motylki niebieskie tu latają. Fajnie to wygląda. No tu przy tych chaszczach wszystkich. Na przykład tu. Gdzie jestem?
O, to dobra. I zostałem z tyłu, za, zamknęli mnie.
Uznali, że dam sobie radę. Co to jest za model? Tak w ogóle?
To jest... Czekaj, czekaj, czekaj. Z tego, tego sections przeniesiony pewnie, bo wygląda tak samo.
A, um, z tych takich zarażonych niby.
No, ten zarażony, czy jak oni tam byli, nie, nie pamiętam.
O, to było fajne, jakaś, jakaś nowa animacja, te, te kamienie z ziemi. Prawdopodobnie się nagrało tylko jedną klatkę animacji na sekundę, ale...
Aha, i uważaj to. No.
Te muchy jak w Diablo dwójce. Znaczy w trójce one też chyba są, ale tam nie robią takiego wrażenia.
Mhm. I nie pamiętam tutaj jego tych, tych ataków.
Dobra, a gdzie ty jesteś tak w ogóle? Aha, tam przy nim, tak? To zarzucam...
Gdzieś... Nie, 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 ja jestem tutaj z tyłu.
Aha. A, sorry. To mojego minisa... Minisa, bleh. Swojego tego elementala. Nie zdążyłem z tym healem. Dammit! A ten boss nie jest jakiś wybitnie upierdliwy w porównaniu do poprzedniego. Chyba że ma jakąś drugą fazę mega.
Nie, on chyba cały czas tak samo wyglądał. Znaczy, no, jeśli chodzi o ataki.
I teraz ludzie, patrząc na to, co się dzieje na ekranie, zastanawiają się, jak on tak może grać na tym sprzęcie. Przypominam, że na takich ustawieniach byłem w top sto na wszystkich serwerach, nie? Jak jeszcze graliśmy.
Ale to było dawno temu.
Tak, nie, no to było kiedy ta gra jeszcze była mocna. No i była trochę trudniejsza niż teraz, no ale to inna sprawa.
Myślałem, że powiesz, że na beta testach.
Nie no, na beta testach to... To aż tyle nie grałem w sumie.
Bo nie chciałem sobie zdradzać fabuły, grałem tylko inżynierem i to popielcem, którym
Leżysz?
leżę. Leżę i lenię się. No dobra, zjadą mnie te te.
O, o, nic się nie dzieje. Nie na mojej warcie.
Okej, rzucam w twoją okolicę taką ogólną ten deszczyk. Może nie inna faza, ale mu się włączają trochę inne systemy ataków. Przyznam, że ten boss jest fajnie przemyślany. To znaczy, jakby to było na, na większej ilości klatek animacji na sekundę, to fajnie można by go taktycznie rozgrywać. A jakie disco się u mnie włączyło?
You're our only hope now.
Obi-Wan Kenobi.
Jeśli chodzi o muzykę, to ja nic nie słyszę.
Something I can no longer protect. You must understand its importance to Tyria's future.
Patty zwymiotował.
Explain.
Quick, no time to explain.
Wait, what do you think you're doing?
Uuu. Mówiłem, że trzeba wszystkie Sylwary spalić. Sorry, Trillian.
The Pale Tree? She's been in and out of consciousness ever since the shadow of the dragon attacked the summit. Who knows Kate better? Without consulting the Pale Tree, we can only guess at Kate's motives.
I'll send word to the Grove and find out her condition.
We should return the Master of Peace to his people.
I'll prepare to make her travel.
Okej, dla tych, którzy nie czytali książek albo nie ogarniają tak bardzo fabuły, to jedna z rzeczy, które się właśnie stały, um, Kate zawinęła to jajo, nie? I, i zwiała. Bajer jest taki, że Kate się buja na granicy bycia dobrą i złą, zanim jeszcze wystartowała gra. Bo czy, czy ja mam tą książkę gdzieś pod ręką? Nie mam. Mm, Ona ma jakby siostrę bliźniaczkę, która się nazywa Faolain, która jest... Ona stoi za głównym bossem w Twilight Arbor. O, w ten sposób. Oni, główny boss w Twilight Arbor wykonuje jej rozkazy. I to jest pierwszy związek e, lesbijek, który był w Guild Warsie dwójce. Ta, te, te dwie kolesiówy, to jest drugi związek. Ale tego pierwszego nikt w mediach growych nie zauważył, więc na siłę tworzą teraz to coś, nie? I bajer jest taki, że ta Faolain jest skrajnie zła, a Kate miała być skrajnie dobra i Kate była przeciągana przez Faolain na stronę złą i nasz bohater, nie, dołączył później. Cała ekipa Logan, Rytlock i cała reszta uratowali ją jakby przed przejściem na złą stronę. I nasz bohater w fabule niby to nie było jasno powiedziane, ale utrzymywaliśmy Kate po dobrej stronie. I ona teraz śmignęła z jajem i tu mogliby to fabularnie bardzo fajnie rozegrać na, na tej podwójne motywy. Jasne to było, co powiedziałem? Czy zamotałem coś? Jesteś?
No tak, w miarę, w miarę jasne. Mhm. Nie, chciałem teraz dodać, że, że dzięki, dzięki temu, co, co tutaj zrobili, będą mogli otworzyć nową ścieżkę na Ascalonian Catacombs.
Twilight...
Nie, nie, bo na Twilight Arbor już, już jest nowa ścieżka.
O! Ale nie, nie, to znaczy zamienili, nie ma nowej jako nowej.
No znaczy teoretycznie jest nowa, tyle że bez sensu, że starą skasowano.
Właśnie. To też w ogóle...
Bo nie, nie wiem, czy ty byłeś, byłeś na tej ścieżce.
Tak. Nie podoba mi się ta nowa.
No także po, powiedzmy, że to jest jako czwarta ścieżka, bo ona ma całkiem, całkiem inną tam e, lokację.
Tak, ale trzecia została skasowana. A z tym skasowaniem to też był numer, bo oni skasowali trzecią ścieżkę, mówiąc, że to jest najrzadziej robiona przez graczy w ogóle ścieżka ze wszystkich dungów. Nikt jej nie robi, dlatego nie ją kasują.
No tak, bo była najrzadziej robiona.
No bo była zbugowana.
Tak, dlatego, że była <laughs> zbugowana. No.
Zamiast ją odbugować i żeby gracze mogli ją robić, a to była moja ulubiona ta z pajączkami swoją drogą, sorry kina. Ale, ale się uparli, że nie, bo ten... Dobra, <clears throat> moment.
No, spokojnie dało się dało radę robić tą ścieżkę.
Pewnie, że dało radę robić. Czy ja tu mam jakieś te, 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 te skrzynki? A, dobra. Zawinę odcinek, bo i tak możemy gadać po napisach. Dziękuję za uwagę i hej! Dzięki, Grzesiu, że byłeś.
Pewnie.
Ła, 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 ła.
Masz, masz Black Liony przy sobie jakieś?
No właśnie dostałem klucz i patrzę, czy mam jakieś Black Liony, ale nie widzę.
Mhm.
Kurde, mam kupę tego
No, ja tu też mam powciskane w skrzynce.
krapu do jedzenia, różnych rzeczy. Tak mam, jak ktoś patrzy i widzi, co tu się dzieje, to jest... No ale ja nie grałem przez N miesięcy, a loguję się tylko, żeby nagrywać, zbieram krap i później mi to zawala cały.
No to czekaj, to ja zrobię tak, potem ci podeślę screena i zobaczysz mój wygląd z plecaka.
Nie, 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 nie chcę, no, no, nie, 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 nie trzeba.
Dla porównania.
Czekaj, dostałem maila. Gdzie mam teraz się kopnąć?
Aha, do Grove. Dobra. Luzik. Yy, czy to była przypadkiem może ostatnia misja tego epizodu? Seeds of Truth.
No czekaj, czekaj, bo to był...
Nie wiem.
<clears throat> Tak, chyba tak.
Się powoli gubię. Czy jeszcze trzeba iść pogadać do Grove?
Mhm, tak, bo tutaj w tym ostatnio była, że coś tam, coś tam Into the Labyrinth. I to była chyba ta misja.
Aha.
Tak? Tak, i Kate y, niespodziewanie znika. Mhm, czyli teraz będziemy zaczynać przedostatnią część.
Okej. Ja się dziwię, dlaczego ten mistrz pokoju, czy jak go tam nazwać, chował się w jaskiniach, z których nie za bardzo jest ucieczka, wrąbał się do labiryntu. Po co on tu w ogóle lazł? Jak oni to fabularnie wytłumaczyli, bo tego nie skumałem. Bo on niby szedł gdzieś z tym jajem.
No, nie wiem, oglądałeś dla przykładu Płonący Wieżowiec czy inne takie jakieś głupie filmy?
E, jeszcze raz. Płonące co?
Na przykład Płonący Wieżowiec to jest jeden z takich starych...
No World Trade Center.
Nie, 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 nie. Takich najbardziej, najbardziej znanych głupich filmów, jak cokolwiek się dzieje, to wszyscy uciekają zawsze na górę w pułapkę, a nie do wyjścia. Ja tak samo.
Mm, Okej, spoko. To takie w, na lekcjach.
Bym powiedział, że się zachował jak głupia blondynka w horrorach.
Ale to od tego mamy me- Marjorie.
Ale tego nie powiem.
<laughs> Bo blondynka akurat to jest... Myśmy o tym gadali, chyba o tym gadaliśmy, że Marjorie udaje mądrą, a jest tępa, a blondynka jest bardzo mądra i udaje tępą.
Mhm.
I się świetnie uzupełniają. Nie to miałem na myśli.